Cześć, witam Was, moi drodzy, Arek od Drukarek z tej strony przy piątku. Sprawdźmy, co jest do ogarnięcia. O kurde, gdzieś herbata się wylała. Już wiem gdzie. Z worka. <clears throat> Wylosujemy <laughs> dzisiaj w to, to lotka, co bierzemy. E, to przyszło do mnie przed momentem, znalezione w zakupionym samochodzie w bagażniku. <laughs> Ciekawy case, co? I to, co się leje. To jest brudna robota, więc weźmy coś niebrudnego, jak na chwilę obecną. Tam się leje, tam jest przepełnienie. Yy, drukarka fajna, bo na tusze trzysta sześćdziesiąt cztery, więc milion kartek wydrukowała, to te wszystkie pochłaniacze są tam jak szmaty, mokre i trzeba będzie to, będzie trzeba to, słuchajcie, wyczyścić. No i jakiś zator papieru, takie różne ceregiele. Więc przy piątku, co będziemy się brudzić od samego rana, bo jest wcześnie. Piąta pięć, nie no żartuję, <laughs> nie wiem, która godzina, jedenasta. A to przyniósł mój znajomy, co zajmuje się autami. Nie zostawiliście w samochodzie? Kolega przyniósł, mówi, słuchaj, kupiłem. <laughs> Kupiłem, była w bagażniku. Fizycznie wygląda dość dobrze. Nawet ma papier. O, będzie dzwonił do mnie w poniedziałek. Atramenty też są zastępcze. sto dwadzieścia dziewięć czarnej, szerokiej, sto dwadzieścia pięć kolory. Yy, teraz Sezamie otwórz się i zobaczymy jej wnętrze. Zobaczcie na to. Ona wygląda fajnie. Yy, zapylenie jest nieznaczne. Skrapacz wygląda normalnie. Jeszcze widać yy, odcienie wszystkiego, więc no, czy to będzie drukować? Z samochodem zakupione. Ha, już się nie uruchamia. A wiecie dlaczego? Czy nie wiecie? Zaraz wam wytłumaczę. Kiedyś taki film wrzuciłem, że naprawiłem za pięć złotych drukarkę. No teraz wiadomo, wszystko zdrożało, więc teraz te pięć złotych nie będzie. Element kosztował pięć złotych, coś mi się tu wylało, chyba herbata. I tu jest ten sam objaw. No trzeba będzie kondensator przelutować przede wszystkim, żeby to działało. Mają tą przypadłość, tak samo jak i te. <clears throat> Płyta główna jest podobna, nie jest ta sama, broń Boże. Chyba za to się muszę w końcu wziąć, ale tak, tak, takie mam coś awersję na te urządzenie, już tyle razy rozkręcałem, że mi się po prostu odechciało. I ta drukarka się teraz nie uruchamia przez ten mały pierdolnik, co macie tutaj, tutaj, tutaj jest. On podtrzymuje napięcie, a niestety szlak go trafił i zmieniamy go. To już wam kiedyś pokazywałem. Kupujecie go za nie wiem ile złotych. Teraz Takową małą rzecz. Wlutować oczywiście to jest płyta główna od czterdzieści cztery dziesięć, ale jest niemal, że kopiuj wklej ten sam element tutaj występujący i wtedy ból znika. Uruchamia się wtedy za każdym razem. Ona się w końcu uruchomi. Natomiast, natomiast żeby to działało, to trzeba by będzie zrobić. Będę musiał z nim skonsultować, bo ja nie wiem, czy on będzie chciał inwestować w tę drukarkę, bo raz, że to musimy zrobić, żeby ona zaczęła wstawać, tak? Czyli musiałbym do tego podejść w ten sposób, że naprawię na płycie ten element, trochę rozkręcania, lutowania, płytę ściągnąć i tak dalej. Parę minut roboty dla wprawionych rąk. Natomiast dla niewprawionych jest gruba robota. Teraz się uruchomi, ale się pewnie znowu wyłączy. No a później sprawdzić, jak wygląda sprawa wydruku. No tutaj jest akurat ulotki, co próbo-, wizytówki, które próbowali chłopaki sobie tam sobie tam kserować, żeby ją sprawdzać. Reklamy nie będziemy jeszcze im robić. Za mały kanał, <laughs> żeby z tego można było jakieś korzyści ciągnąć. A ostatnio na tym kanale, jako kanał YouTube'owy, bo przecież każdy wie, że gdzieś tam reklamy są, bo mam szczerze, że po odliczeniu kosztów chyba zostało mi, yy, Patryk, policz ile i napisz w komentarzu, bo wiesz, ile trzeba było zapłacić za usługi. Yy, no chyba ze sto pięćdziesiąt złotych. Ponad tysiąc filmów na kanale, sześć, sześć, <laughs> sześć yy, lat prowadzenia tego i z, no, z AdSense'ów po odliczeniu kosztów, zaznaczam, bo przecież za darmo nikt nic nie będzie robić, nie? To Arosławkowi pozostało sto pięćdziesiąt złotych. Nic, tylko zostawać youtuberem <laughs> w naszym kraju. <laughs> To jest taki śmiech przez łzy. No żałosny, no ale nic nie poradzimy. Jest to nisza nierozrywkowa, więc nie generuje jakichś wyświetleń. No dobra, kurwa, no nie włącza się. No niestety będzie trzeba uzgodnić, co z tym fantem zrobić. Nie chciałem, <laughs> słuchajcie, nie chciałem od razu brać się za brudną robotę od samego początku, ale będę musiał. Muszę to odłożyć. Myślałem, że to chociaż uruchomić, zobaczymy, jak będzie drukować. <clears throat> Ale to najpierw by trzeba było naprawić, a potem sprawdzać, co się z tym dzieje. No i już. Ale to jest do ogarnięcia. Ten temat jest do ogarnięcia, bo to jest bardzo fajna drukarka. Tym, oj, tym bardziej, że to ma format A trzy i bardzo tanie atramenty. Połóżmy to i weźmy brudasa. Choć nie chciałem go z rana robić. Brudas gdzieś jest. A ja nie wiem, czy ja tej pani kiedyś tego brudasa nie sprzedawałem lata temu. Bo to jest z returnów moich, co kiedyś handlowałem tymi zwrotami ze sklepu niemieckiego. Ech, gdzieś coś się tutaj przycięło, a przycięło się to i to. Dwa mankamenty były w tym urządzeniu. Urywała się ta jedna zębatka. Czy tu coś jeszcze jest? Pani powiedziała, że się coś zacięło, ale też cieknie, jak to yy, podniosła. No tak cieknie, bo tak jak wam wspomniałem, To już będzie przepełniony ten cały śmietnik, który znajduje się w tym urządzeniu. Więc sprawdźmy go. Sprawdźmy, czy teraz coś nie będzie działo. Ona jest do pełnej konserwacji, ta drukarka, bo przecież po tylu kartkach wydruku widzę, że te rolki, które tam są, są pokryte takim nalotem, takim nagarem z papieru, kurzu i z wszystkiego. Więc yy, no ma prawo, prawda? Tusze trzysta sześćdziesiąt cztery, urządzenie naprawdę było fajne swego czasu. Zamknijmy to. Zobaczmy, jaką jakość teraz proponuje to urządzenie. To były naklejki takie zwrotowe i ja coś kojarzę, że chyba ile w osiemnastym albo siedemnastym, siedemnastym roku mogłem sprzedać tej pani tą drukarkę. Tu mamy siedem lat użytkowania. Eee, Okej, narzędzia. Powinien być coś takiego, taki, taka informacja. No i co? No i nie ma takiej informacji. Wyczyść głowicę drukującą. Narzędzia. Jest. Raport. Raport o stanie drukarki. Zobaczymy, czy zatnie, czy nie. Zacięła. Z... Przyczyna zacięcia to raz, że, że te zapylenie tych wszystkich rolek, trzeba je dokładnie wymyć. Widzę, że nie ma problemu teraz, żeby to się nie zdarzało. Druga sprawa, że będzie trzeba naprawdę yy, rozebrać od góry. Zaraz Wam pokażę, gdzie, co trzeba by było wymienić. Nowe pochłaniacze jakieś dopasuje, no i będzie jak nowa. Będzie trzeba telefonować do pani, ale gdzie ja ten numer telefonu mam? Nie mam. I don't know, gdzie on jest. Dajże tą kartkę już. Jestem sam ciekaw, ile ona wydrukowała kartek, ta drukareczka. Poza tym, że nie dbają o czarny, to bo po co? O kolor. <laughs> Zobaczcie, milion lat temu przed naszą erą wyssane są do cna. jedenaście tysięcy szesnaście stron, czyli jedenaście tysięcy szesnaście kartek przez tą drukarkę przeleciało, ona jeszcze będzie żyła. Papier jest gówniany, żółty, więc to się tak rozlewa, że widzicie, jak to jest stosowanie tego papieru. To ten papier znalazłem u klienta gdzieś w drukarce. Zabrałem mu ten papier, dałem mu lepszy, bo taki głównie nie, nie używamy. Tusze czarne wiem, że ta pani kupuje od nas, ale zobaczcie, no. Te tusze się zużyły chyba z sześć lat temu.
<laughs> Są suche. Nie róbcie tak, szkoda. Przegrzeje się ta głowica i później nic z tego nie będzie. Ja wiem, że nie używamy kolorów. <clears throat> Kolorów, jak ich po prostu nie potrzebujemy. Tutaj tak specyficznie to się kiedyś, pamiętam, rozbierało, że musimy otworzyć wierzch. To dość prędko nam pójdzie, ale tutaj tak mamy taki badziewiasty wyświetlacz wielofunkcyjny, który tutaj zamontowali lata temu, bo to urządzenie all in one, sofa bed i tak dalej. <laughs> Tutaj dali coś takiego, tak mi się wydaje, tutaj jest taka śrubka tajemnicza, tajemniczy klient i tu, jak to się robiło, nie rwieta, to na hura, tylko to się jakoś przesuwało. Tylko ja teraz nie pamiętam jak. Albo nie? Albo nie? Tutaj jest zaczep. <clears throat> Wkręt nam wypadł. A może to nie w tym modelu? A tak, tak. Podważamy i wyciągamy. Także to tak wyglądało. Czyli po prostu jak tą śrubkę odkręciliście, musicie wypiąć z tego do góry i w lewo. I w prawo, przepraszam. Bo jak będziecie rwali, to ząbek się urwie, bo tutaj są takie, widzicie? Czy nie widzicie? Bo ja nie widzę. Tu wchodzą i to one się po prostu zazębiają. Jak je cofniemy w jedną stronę, to wyjdą. Wiecie, no jak będziecie szarpać, to też to wyciągniecie. Krótko mówiąc, pourywacie te zaczepy. Do szczęścia wam nie będą potrzebne, ale będzie widać, że to było rozkręcane. <clears throat> No i zobaczcie, właśnie. Milion sztuk kartek. Tu odepniemy sobie z płyty głównej to. Połóżmy sobie to na boku. Smalec smalcem poganiany. I gdzie, skąd się to bierze wszystko? O, widzicie? Patrzcie, jak ja to gniotę, ile tego jest. To trzeba wszystko zdemontować, wywalić, wyczyścić. Brudna robota, dlatego nie chciałem od samego rana tego robić. Bo się ufumflam zaraz. No ale trzeba. Ktoś to musi zrobić. To wszystko zdemontuję i powyciągam rzeczy tu niepotrzebne. Yy, tak, to ściągnę. No nic, za, za chwilę się za to zabiorę, <clears throat> ale najpierw muszę łyknąć sobie łyk herbaty. Jak na jedenaście tysięcy stron, to, yy, no, to nie jest tak tragicznie. Ja zaznaczam, mam takie samo urządzenie. <clears throat> Zróbmy raport. I czasami je tu przesuwam, też z niego leci. Też z niego leci, bo to jest normalna rzecz.
Z tej strony pod spodem czasami ro-, robi się mokro, nawet zobaczcie, tutaj jest, nie chce mi się tego nawet ruszać czasami, bo wiem, że będę musiał zaraz to czyścić, ale to jest drukarka robocza, więc yy, wiadomo, stoi tu, kurzy się i tak dalej, ale ona działa cały czas. Dla porównania zróbmy sobie taki raport o stanie, <clears throat> niech to się wydrukuje. <clears throat> Zaraz zobaczymy, ile tutaj kartek wyleciało z tego, z tegoż urządzenia. Dla porównania jedenaście tysięcy, chyba ta firma handluje autami używanymi, tak mi się wydaje. A tu Arosławek handluje tuszami i tonerami i naprawia wasze urządzenia wielofunkcyjne. Printworld Sklep to jest reklama wrzucona między film. dwadzieścia cztery tysiące sześćset dwadzieścia trzy. Zobaczcie, jak ja dbam o urządzenie. jedenaście tysięcy zero szesnaście, dwadzieścia, prawie pięć tysięcy kartek. I co? I co? Można? Można na byle jakie drukarce, no jest to byle jaka drukarka, ale na do, dobre atramenty już tak raz takich nie produkują. Wydrukować dwadzieścia pięć tysięcy stron. No wiadomo, na laserową drukarkę to jest nic, ale na drukarkę atramentową jest to wyczyn, zwłaszcza że głowicy, głowica nie była nigdy wymieniana. Moi drodzy, ja Wam bardzo dziękuję za atencję i życzę Wam wspaniałego weekendu. Ja muszę się za brudasa wziąć i to zrobić. Widzimy się po weekendzie. Mam po weekendzie, mamy zaraz długi, ultra długi weekend, <laughs> więc nie wiem, jak z tym, z tym się wstrzelimy, ale gdzieś na streamie, na kanale D J Aros znajdziecie mnie z nad jeziora, którego zagram Wam fajne house'owe numery. Jeżeli takie Was interesują, dziękuję za atencję. Jeszcze raz Printworld Sklep. Otóż jest to reklama mojego sklepu internetowego z atramentami, z tuszami, materiałami do drukarek. Dziękuję i jeszcze raz bawcie się dobrze w ten weekend. Ma być ciepło. No i miejcie wspaniały dzień. Dziękuję, cześć.